Cenionym partnerem gospodarczym. Na takiego inwestora liczy też województwo opolskie. Chińska delegacja odwiedziła właśnie region i stolicę województwa, ale Chiny zdobywają też świat kulturalnie. Ich forpocztą są na przykład Instytuty Konfucjusza. Jeden z nich działa w Opolu.
W brzmieniu tego utworu słychać egzotykę Orientu. To występ studentów Pekińskiego Uniwersytetu Języków Obcych. Właśnie goszczą w Polsce, prezentując chińską kulturę w miastach, gdzie działają instytuty Konfucjusza.
Przygotowaliśmy nasz program w oparciu o chińską tradycję. Pokazujemy tu na przykład sztuki walki, czyli kung fu, występy wokalne i xiang xiong, czyli rodzaj komedii typowej dla Chin.
I właśnie te komediowe występy są popisowym numerem Yen Jiabao, na co dzień studiującego języki hiszpański i angielski.
Nasz występ to rodzaj show z zabawnymi dialogami. Pokazujemy w nim chiński sposób myślenia i nasze poczucie humoru.
Promowaniem na świecie chińskiej kultury, a także języka zajmują się instytuty Konfucjusza. Opole jest jednym z pięciu miast w Polsce, gdzie taka placówka funkcjonuje od dwa tysiące ósmego roku.
Możliwość nauki języka chińskiego na dobrym, profesjonalnym poziomie, a następnie wyjazdu do Chin i studia.
Chińczycy są dziś bardzo ważnym partnerem gospodarczym. O takich inwestorów walczą teraz wszyscy. Na Opolszczyźnie przebywała właśnie kilkuosobowa delegacja z branży oświetlenia ledowego z prowincji Fujian.
Opole ma pewne atuty. Po pierwsze położenie niemal w środku Europy i dobre skomunikowanie z Niemcami, Francją czy Włochami. Bierzemy też pod uwagę koszty pracy, a te nie są tutaj wysokie.
Mówiliśmy o atrybutach, które mamy, o dobrym położeniu i o tym, że jesteśmy bramą na rynki Unii Europejskiej.
Goście z Chin oraz opolscy włodarze po obejrzeniu terenów inwestycyjnych też wybrali się na chińskie przedstawienie, bo kultura to dobry punkt zaczepienia do rozmów, już nie tylko o kulturze. Katarzyna Plewnia, Kurier.